Dzień dobry. Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Dziś Państwu opowiemy o tym, w jaki sposób wyciekają informacje ze sztabu Rafała Trzaskowskiego. Ten mechanizm, szanowni Państwo, który ja ochrzciłem uchem prezesa, a Tomek co prawda protestuje, że ucho prezesa to jest Grom Group, ale posłuchajcie. Źródłem wiedzy PiSu o ruchach sztabu Trzaskowskiego i rządu Donalda Tuska jest TVP. Tak, telewizja publiczna. Dlaczego? Dlatego, że dyrektor merytoryczny TVP, pan Tomasz Sygut, nie posprzątał po PiSie, zostawił stare kadry i efekt jest taki, że kiedy on dostaje info, co się będzie działo, gdzie ma podesłać ludzi w związku z wyborami i zadaniuje zaufanego wydawcę i zaufanego reportera, to mu się wszystko rozpada na jednym szczególe. Otóż ten materiał ktoś musi nagrać i ktoś musi zmontować. Czyli mamy kamerzystę, montażystów. Po niemal właśnie półtora roku pan redaktor, dyrektor Sygut nie uporał się z wydawcami po PiS. Żeby było jasne, my wcale nie chcemy pracy pana Syguta, zostajemy tu, gdzie jesteśmy. My nawet nie mamy nic przeciwko panu redaktorowi Sygutowi. Z przyjemnością możemy mu doradzić, co ma zrobić, tylko musi to posprzątać, bo mu cieknie. I my, jakby to powiedzieć, nie atakujemy, tylko krytykujemy konstruktywnie, żeby po prostu wziął, ogarnął, bo ma po prostu burdel w tym archeo i potem my wszyscy możemy potem zapłacić. I co jest najbardziej zabawne, on też zapłaci, bo on znowu wyleci z roboty po prostu. I to jest, szanowni państwo, ma tą robotę życia, robotę marzeń, która mu się podoba, to się weź, panie redaktorze, dyrektorze Sygut, do roboty. I teraz jedziemy dalej. Tam niemal co drugi z tych ludzi, którzy robią, mają, uwaga, dodatkowe roboty w Republice i w Polsacie na przykład. Czy pan, panie dyrektorze, wie, ile z pańskiego personelu dorabia w Republice? To jest raz. Ponieważ TVP płaci jak płaci technice, a jej lojalność jest mierzona w przelewach, no to oni wolą przekazywać swoją wiedzę lepszemu płatnikowi i starym towarzyszom, dlatego że ci nie wyciągają konsekwencji. To już jest sprawdzone. Nie wyciągnęli konsekwencji. A tamci będą nagradzać. No to dlaczego mają nie mówić, prawda? Skoro nie było, skoro chłopy pracowały za PiSu, dla PiSu, a wyście ich zostawili, to dlaczego mają nie pomagać dzisiaj? Ale teraz zostawiamy pana dyrektora Syguta i teraz do was, drodzy politycy PiSu, przepraszam, Koalicji Obywatelskiej, którzy nas oglądacie, PSL-u i Polski 2050. Czy was powaliło, że uważacie, że możecie rozmawiać na OFie po prostu w siedzibie TVP?
Że najgorsze jest to, że wy po prostu rozmawiając upewniacie się, tak, jest na ofie, tak, tak, jesteście tak na ofie, że taśmę z tym ogląda po prostu Wąsik z Kamińskim i Jarosław i wszyscy rechoczą. Tak jesteście na ofie. I teraz tak, nie istnieje coś takiego jak kamera bez włączonego zapisu. Włączona kamera. Chłop z Koalicji Obywatelskiej, gadający coś o lesbach z lewicy. To już pan chyba, który to powiedział, chyba sam już wie, o kogo chodzi. Czy też liberał obrabiający tyłek kolegom z Koalicji Obywatelskiej. Proszę mi wierzyć, panie liberale, miał pan świetne audytorium pańskiej anegdoty. Skopiowanie tego to jest po prostu drobiazg. Ale najbardziej, szanowni państwo, na przykład ktoś, kto nazywa w TVP, wydawców TVP pedałkowym. Czy wy się naprawdę dobrze czujecie? Żeby po prostu takie rzeczy gadać w siedzibie TVP. To wszystko w tej chwili jest na Nowogrodzkiej, gdzie oni się zastanawiają, jak to wykorzystać. Te przykłady, które Państwu daliśmy, to są autentyczne wahania Nowogrodzkiej, gdzie i jak tego, że oni się zastanawiają, bo jak puszczą,
Spalą sobie już skąd wyszło. Tak.
tak, to spalą tego, więc my palimy za was.
Przed wyborami puszczą. Przed wyborami puszczą.
Znaczy, my palimy za was, bo tu jest po prostu kwestia taka, że się boją. Jedynym powodem, dla którego jeszcze Koalicja Obywatelska nie oberwała po prostu z TVP, jest to, że po prostu oni się obawiają, że spalą po prostu.
Czekają na więcej.
Tak. No i to jest uwaga do pana Syguta. I to, wiecie państwo, to jest najgorsze w tym wszystkim, że ludzie, którzy robią w tych mediach tyle lat, robią w polityce, część z tych ludzi jest też związana ze służbami i że oni po prostu nie mają zielonego pojęcia po prostu, jak się wystawiają, że im się wydaje, że to jest amatorka, a nie rozumieją, że druga strona walczy o życie. Już to Machiavelli mówił, że mysz zagnana do rogu. I teraz tak. Szanowni Państwo, zanim oddam głos Tomkowi, hognot.pl, Szanowni Państwo, nasza strona już jutro, Szanowni Państwo, a jak dobrze pójdzie, to nawet być może dziś, ale jutro już dlatego wyjeżdżają do Państwa książki w papierze doktorki Aleksandry Sarny, seksuolożki, psycholożki, naprawdę świetna książka. Polecamy również książkę jako audiobook. Polecamy też książkę Nic się nie stało. O tej książce zrobimy rozmowę. Tomek tylko musi po prostu jeszcze raz sobie przypomnieć tą historię i jak skończy sobie przypominać, to szanowni państwo, wrócimy do tej książki, do rozmowy na ten temat. A tutaj macie też Państwo nasz okręt sztandarowy, historia bez cenzury, w dobrych kioskach, w dobrych empikach. I uwaga, na stronie hognot.pl i na stronie capitalbook.com.pl. Pytacie się Państwo, kiedy będzie moja książka z Tomkiem, no to mogę Państwu zapewnić, że na pewno będzie w kwietniu i zrobimy wszystko, żeby była jak najwcześniej w kwietniu. I teraz ty.
No, to było oczywiste, że Jarosław Kaczyński musi mieć jakieś źródła i to było jasne. Jak wiecie Państwo, teraz TVP no, już ma dużo więcej materiałów takich, którymi może konkurować z innymi telewizjami. Wcześniej to było niezwykle szermierzne, ale to też się opiera w zasadzie teraz. Wiecie Państwo, pani Schnepf i pani Justyna Dobrosz-Oracz, to są rzeczywiście takie fajterki, które są w TVP. No reszta, mimo olbrzymich środków, mimo olbrzymich możliwości, łagodnie mówiąc, ten organizm nie funkcjonuje. Janek powiedział o rzeczach, które są naprawdę niepokojące, to znaczy chociażby o tym, że wszelkie wydatki do 100 tysięcy złotych są praktycznie bardzo słabo kontrolowane. Powyżej 100 tysięcy złotych trzeba dokładnie opisać ten wydatek. Janek powie Państwu o tym mechanizmie. Natomiast <clears throat> ta pozorna fraternizacja polityków, no chyba już w tej chwili naszej zmiany, tak to trzeba określić, z tymi ludźmi, którzy naprawdę pracują tam i prawdopodobnie ich rozwój tej szczyt tej kariery był wtedy, kiedy była telewizja Kurskiego, jest łagodnie mówiąc niefrasobliwy. Oni naprawdę czekają tylko na powrót. Wiecie Państwo, my zrobimy materiał, bo to jest takie już nawet nie frustrujące, to jest taka przykrość. Wiecie Państwo, mówiliśmy o tym, że będzie atak na Rafała Trzaskowskiego. Pomyślcie sobie Państwo, dlaczego akurat teraz prokuratura Ziobry, była prokuratura Ziobry, katowicka, zdecydowała się na oddanie do sądu sprawy pana Baniaka i pana Karpińskiego, sprawy, która jest absolutnie niedopracowana, sprawy, w której opiera się tylko na pomówieniach i sprawy, która od początku była ukierunkowana w kierunku Rafała Trzaskowskiego, gdzie tam nic z tego nie wyszło.
Znaczy, tej sprawy w ogóle nie ma w ogóle.
I teraz jest tylko jedna metoda. Tutaj ja naprawdę nie stosuję jasiotokocentryzmu, ale żeśmy pomagali, rozwaliliśmy im to, co próbowało zrobić CBA, co próbowało zrobić ta jaczejka proziobrowa, prokuratura krajowa w Katowicach. No bo to tam jest, ja nie mówię o wszystkich, ale część ludzi naprawdę to są ludzie Ziobry. I szanowni Państwo, nie mogli zrobić jakichś spektakularnych zatrzymań, wezwań, robienia zarzutów, bo tutaj już to zostało zahamowane. Mogą grać teraz inaczej. Mogą grać wyciekami ze sprawy, ale wyciekami takimi tendencyjnymi, na przykład wyjaśnieniami tych, którzy mieli pomówić Trzaskowskiego i pomówić ludzi związanych z jego obozem, z jego tutaj najbliższym staffem. Wiecie Państwo, te materiały teraz, no problem, gdyby wyciekły w tej chwili do dziennikarzy, do Nisztora na przykład, czy do Gmyza, czy do innych, to wiecie Państwo, to byłby kłopot, bo były w CBA i w prokuraturze. Tak? I one teraz pójdą do sądu. I teraz będzie taka wredna robota, bo te materiały za chwilę ujrzą światło dzienne. Zobaczycie uderzenie w Rafała Trzaskowskiego, to o czym mówiliśmy. Powiedzieliśmy zabrać tej jaczejce Ziobry tą sprawę w ogóle i CBA. I te materiały, ten wyciek będzie po prostu również mógł dotyczyć sądu, do którego poszła sprawa. To tylko o to chodzi. To tylko chodzi o maksymalne, tak powiem, zdezintegrowanie środowisk, a przy okazji uderzenie w Trzaskowskiego. I mówiliśmy, że takie uderzenie nastąpi. Sprawa poszła, pójdą akta i teraz tylko no, wypadałoby bardzo pilnować tych akt i dokładnie wiedzieć, kto mógł to oglądać, bo za chwilę wyjdą ci pseudodziennikarze, którzy dalej nie mają sprawy. Ja dziwię się, dlaczego nie ruszyła się sprawa Nisztora i Obajtka. Czego wy to, że wy myślicie, że wy nam na złość robicie, nie, wy sobie na złość robicie, nie nam, a to, że wy uważacie, że Nisztor teraz będzie dla was pracował, on będzie dla każdego pracował ze strachu. Ale PiS go trzyma za Za to go trzyma. I wiecie Państwo, to, że facet nakłamał przed sądem, jest sprawa, to, że nie może ruszyć sprawa Obajtka, to tylko jest związane właśnie z tym, i to jest przykre, że nie może być sprawa, w której Grzegorz Jakubowski jest poszkodowany, więc absolutnie ona nie może ujrzeć światła dziennego. To musi być jak najdłużej, bo Grzegorz Jakubowski jest jak zwykle kojarzony z nami. I to wygląda głupio, natomiast to się odbija na między innymi kampanii Rafała Trzaskowskiego. Ja nie chcę jakoś tak się przyczepić do tej sprawy i jakoś to wiązać, tylko po prostu to jest jasne, logiczne i dlatego tak się dzieje. Ja już nie mówię o moich sprawach, w których oni stanęli i boją się mnie do czegokolwiek dopuścić i cokolwiek zrobić, włącznie ze sprawą o opieszałość, która poszła do prokuratury i do sądu na panią prokurator Siwiec, <laughs> albo w prawo, albo w lewo, w końcu albo niech mi odda paszport, a w ogóle niech odejdzie z tej sprawy, bo werbowała moją obrończynię. To już jest kolejne.
Werbowała.
Werbowała, tak, i zawerbowała.
Nie werbowała, tylko zawerbowała, bo to jest najważniejsze.
Zawerbowała i to wiecie Państwo, już w tym przypadku tej sprawy nie ma po prostu, rozumiecie, że po prostu, że no to ta ubieg.
No wiecie Państwo, że werbowali? No, że szanowni Państwo, w ogóle żadnej sprawy Tomka tak naprawdę nie ma, bo pamiętajcie jedną rzecz, my się będziemy zwracać, Tomek się zwróci, a my to poprzemy, żeby odtajniono wszystkie dane dotyczące Tomka, żeby nie było zabawy takiej, że sorry, ale my nie możemy mówić, Tomek nie może mówić, bo ja to mogę, to co wiem, ale że Tomek nie może mówić i nie może pokazać, na jakiej podstawie pozbawiono go na 22 miesiące wolności, najpierw na 11, potem na 11.
Tak. Wolności.
Szanowni Państwo, w tym pierwszym wypadku to mieli dwóch kryminalistów, którzy zresztą składali.
Siedzieli właśnie, za to wyszli. Za to wyszli.
Ale tak, ale jeszcze żeby było śmieszniej i smutniej, to jeszcze oni sami nie byli w stanie się dogadać, jak oni płacili. To znaczy, jak byli przesłuchani na konfrontację, to się okazało, że się rozjeżdżają. To znaczy jeden mówił, że tak płacili, drugi mówił, że tak płacili Tomkowi, ale to przynajmniej...
I żaden z nich nie miał konkretnych dat, miejsc.
Ale to przynajmniej mieli dwie osoby, szanowni państwo, a tam nie mieli nic w tej drugiej sprawie, bo to nawet tej jednej osoby nie mieli.
Adwokatkę mieli.
Ale to adwokatkę mieli.
Adwokatkę mieli. Wiecie Państwo, i to ja już nie wracam do tego, natomiast patrzymy przez pryzmat tego. Zobaczcie Państwo, będziemy wam mówili o kolejnej sprawie. Jarosław Kaczyński wszędzie instalował na przykład Grom Group, która zarabiała dużo więcej, ale była do pilnowania, do badań antypodsłuchowych, do różnego rodzaju działań w różnych instytucjach, między innymi w PFN-ie.
Wiecie Państwo, czy wy sądzicie, że Kurski, czy później Matyszkowicz i Olechowski nie zostawili swoich ludzi w telewizji? Proszę. To, co Janek mówił od początku. Wyrzućcie te krety.
Trzeba rzeź.
Wyrzućcie te krety. Zróbcie.
Tam jest, ale jeszcze raz Państwu,
I będziecie mieli z tym wielki problem. Macie wszędzie te krety. Przyznał wam się Karpeta, że miał pracować, dostał propozycję, taki człowiek jak Karpeta, facet, który został słupem u nich, bo to taki słup, żeby instalować Pegasusa i wykonywać te wszystkie operacje specjalne przeciwko <clears throat> opozycji, bo to tylko w ten sposób było ukierunkowane CBA wtedy, policja polityczna, i wy żeście chcieli mu dać pracę najpierw w CBA na etacie cywilnym, później w ABW, a na końcu w kancelarii premiera. Niedaleko Donalda Tuska. To są kpiny. Przez ścianę z CBA, które tam siedzi, nie wiadomo dlaczego tam siedzi w ogóle na Poleczki. Znaczy nie na Poleczki, tylko w Alejach Ujazdowskich. Bo im kopa stamtąd dajcie, bo oni tam są niepotrzebni, są w likwidacji podobno. Tylko dlatego, że Kujawa sobie dalej wymyślił, generał Kujawa sobie wymyślił, że on będzie tak łagodnie likwidował CBA, nikomu się nic nie stanie. Dlaczego? Czego się boi pan Kujawa CBA? <laughs> To jest coś niebywałego. I wiecie, Donald Tusk napisał SMS-a: kocham was, bo są takie wyniki wyborcze.
że jest 8 punktów przewagi nad PiS.
Świetnie. Świetnie. Panie premierze, dlatego, bo zaczął pan już dopingować do pracy prokuraturę i teraz należy jeszcze usunąć te pisowskie złogi. Naprawdę, bo oni tylko będą przeszkadzać. A pamiętajmy, że nasza sytuacja międzynarodowa jest niezwykle trudna i oni, ja jestem daleki od rzucania oskarżeń, ale oni grają dla Rosji. Po prostu grają dla Rosji, to jest ewidentne, oczywiste.
Tomku, tylko teraz jak wróćmy do, jakby powiedzieć, głównej tezy, tak, Ucho Kaczyńskiego, jeszcze raz.
Telewizji.
Zostawiliście na korytarzach TVP ludzi, którzy wam źle życzą, ludzi, których upokorzyliście, ludzi, którym zabraliście kasę i zostawiliście ich przy technicznej robocie. Nie ma większej głupoty. Po prostu oni dziś wam nie podstawiają nogi, bo nie ma takiego rozkazu. Dlatego, szanowni państwo,
Nie przymusili ich, Jankowski, nie przymusili ich.
Tomku, no to wiadomo, ale to wiesz, ale też nie było rozkazu, bo oni, bo to, co teraz podaliśmy, to są trzy konkretne przypadki, gdzie są nagrania na Nowogrodzkiej.
Człowieka z Koalicji Obywatelskiej, który mówi o pedałkowie. Człowieka na Woronicza. Człowieka, który mówi tego, gdzie jesteście nagrani i gdzie nagrania zostały przekazane do użycia partii, która chce was wywalić z roboty.
Posadzić.
Panie redaktorze, dyrektorze Panie redaktorze, dyrektorze Sygut, pan naprawdę może mieć 100-procentową pewność, że ja nie dybię na pańską posadę.
<laughs> Do więzienia tak posadzić.
Jest multum dowodów na to, oprócz moich publicznych deklaracji. Jak powiem tak, jak kiedyś wypijemy kawę, to panu podam powód, którego nie będę podawał publicznie, dlaczego jest to w ogóle nie.
Jest naprawdę, na pewno nie.
Po prostu tego. My naprawdę chcemy tylko, żebyście wy wykonywali swoją robotę. Doceniamy, bo poprawiliście jakość Jest poprawa jakości materiałów, są te materiały dużo lepsze, ale po prostu kontrwywiadowczo leżycie.
Dużo lepiej. Tak.
I was po prostu, właśnie wasz problem polega na tym, że jak wy dostaniecie strzała, to potem tak, to potem rachunki za wasze, jakby powiedzieć, niedociągnięcia płacimy my.
My też zostajemy strzała. Mam dosyć mówić, a nie mówiłem, a nie mówiłem. Tak.
My nie chcemy, szanowni państwo, mówić w czerwcu.
Myśmy trąbili o Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych przez ileś lat i wyszło słabo.
Ale myśmy teraz mówili, że zaatakują Trzaskowskiego. Mówiliśmy, że zaatakują aferą śmieciową.
I już. Tak.
No i macie.
Ile potrzebuje? Akurat teraz prokuratura się wyjaiła, musiała teraz
Mówiliśmy wam o tym, że ludzie z Ziobry w prokuraturze zaatakują Trzaskowskiego na przełomie marca i kwietnia. No jest 26 marca, kiedy o tym mówimy, mamy materialny dowód. A kiedy o tym powiedzieliśmy wam? Powiedzieliśmy wam o tym po raz pierwszy w listopadzie, grudniu. Wtedy zaczęliśmy o tym mówić.
Tylko przez to, że między innymi już nie ma pani Gurdak-Kwiatkowskiej, CBA jest już wystraszone, bo jednak coś tam się zmienia i boją się, co będzie po 6 sierpnia, to dlatego ci już umyli ręce. Rozumiecie państwo?
Nie no, ja muszę przyznać, że od kiedy pan dyrektor Strzelczyk się trochę u siebie ukonstytuował, to ja jeszcze nie załapałem żadnego z CBA zasobu.
Ostrożnie, Janku, spokojnie.
Nie, ja nie mówię, że ich nie ma, tylko przynajmniej się lepiej kryją, jeżeli są. Natomiast zobaczymy. Więc jeżeli pan, bo pan dyrektor Strzelczyk strasznie na nas narzekał, więc mówimy, że wie pan, jak...
A zostawcie ustawkę przeciwko mnie i izraelsko-lekarską. O tak delikatnie mówię. Zostawcie, bo ja nie siadam na takim, bo ja nie jestem muchą i nie siadam na tym.
Ale to myślę, Tomku, ale ja myślę, że to ABW. Ale Tomku,
Może prościej jeszcze po prostu tak.
ale ja myślę o tym, że to raczej chyba ABW weszło teraz w buty.
To pani Rzechowska i Kujawa, Janku, polują.
No to jest...
Ale słabo polują, naprawdę słabo polują, tak. No.
Znaczy, ja czy w ogóle...
Janek, no po kursie przedszkolanek naprawdę to jest za mało, żeby znać tą robotę.
To jeszcze raz, to jeszcze raz.
Mimo wysokich stopni, te stopnie to takie były wydawane.
To jeszcze ostatnio raz. Jeszcze ostatnio raz Tomek się rozbawił, bo gdzieś tam pan redaktor Słowik zapowiadał, że będzie teraz za mną, a tak naprawdę tego polował. Przecież jakież to jest wotum nieufności dla Wąsika i Kamińskiego?
Tyle lat, tyle lat.
Czy po 7 latach życia na podsłuchu,
Prowokacji. Skarbówek, Janek, wszystkiego.
Szanowni Państwo, w sytuacji, w której miałem dwa mieszkania wynajęte przez funkcjonariuszy Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, to jest, przepraszam, to jest to, co znaleźliśmy.
Ci są zabawni. Ci to są zabawni, Janek.
Bo to wiecie Państwo, kiedyś w ogóle to była największa, najbardziej,
Od ludzi wokół, poprzez adwokatów, <laughs> poprzez...
ale najbardziej zabawna sytuacja, szanowni Państwo, to miałem, jak sobie wyszedłem kiedyś z człowiekiem na piętrze u siebie w bloku, gdzie Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego była, nie zameldował o tym, bo to już wiem, że nie zameldował, a powinien był. I stanęła taka sytuacja, że on powinien się odwrócić, nie zwrócić na mnie uwagi i powinien otworzyć drzwi do pokoju, do mieszkania. Ale on się bał, że jak on otworzy drzwi, to ja po prostu tam wejdę razem z nim. I to była piękna scena. Ja sobie stałem i on sobie stał. <laughs> I tak szkolicie ludzi po prostu. To jest po prostu, jesteście po prostu tak genialni w wyszkoleniu. To jeszcze oczywiście, bo to jeszcze ludzie zatrudniani przez PiS, ale przyznaj, Tomku, że jak to było, różne ekipy za nami chodziły, ale tak niekompetentne to jest.
Nie, Janek, no teraz postawili graty u mnie i u ciebie, no to stoi, nawet się nie ruszyło.
No tak, ale to auto u ciebie to chyba jednak jest ABW i CBŚP,
No, tak.
a nie C.
Zobaczyć stojącego grata, a proszę, bo się skazywało tak. Ja wam zrobię zdjęcie tego grata. O, tutaj uciekło. Ja wam zrobię zdjęcie tego grata. Będziecie mieli.
Szanowni Państwo, Polska kolumna Putina. Jak Kaczyński nas rozbroił. Naprawdę mocny materiał od pana majora Roberta Chedy. Polecamy. To jest naprawdę dobra, dobra książka. Oprócz tego, szanowni Państwo, pamiętajcie i nie zapominajcie o Holubach, bo dawno ich nie promowałem. Holub 1 i Holub 2 to są naprawdę podręczniki pracy operacyjnej i analitycznej, ale jak widać, nie wszyscy umieją z tego robić użytek. No i oczywiście Metatron, Piotr Wroński, Zabija, aby obudzić Boga. Książka, którą Państwo pokochaliście. Zrobimy na waszą prośbę tak zwane zapytania o książki pana pułkownika, ale to musimy jeszcze technicznie ogarnąć, jak będą te pytania spływać. Tomku, ty.
Panie Jarosławie, pan Jarosław o 17:30, no jak pan wie, zabierają się za Grand Group, ja to mówiłem panu wcześniej i tutaj rzeczywiście pana ochrona będzie się musiała wytłumaczyć z kilku spraw, ale państwo ochroniarze powinni być wezwani jako świadkowie rzeczywiście w pana sprawach. Jak pan wie, sprawa śmierci pani Barbary Skrzypek też już nabiera rumieńców. Pan wywołał wilka z lasu. Tylko tyle. Przesadził pan, sądził pan, że na kolejnej religii i na tym, że pan ma być poszkodowany, biedny, to ktoś tutaj znowu otworzy nad panem parasol ochronny. Nie, nie. Jest pan taki sam jak każdy, będzie pan przesłuchiwany. Tylko tyle. Do więzienia, panie Jarosławie. Do więzienia.
I do zobaczenia. My, szanowni państwo, ja tu jeszcze, zanim zamknę tą rozmowę, to przypomnę państwu, że jest w Warszawie księgarnia na ulicy Puławskiej, gdzie można nabyć nasze książki. Ja, szanowni państwo, polecam wam książkę mojego syna, Pawła Pińskiego, opowiadanie dla dzieci. Co prawda, jak napisałem jednemu z ojców, że to jest do lat 7, to jeszcze uważa, że to powinno być raczej od 7 do 9. Ja uważam, że to raczej przedział 6-9. To są, szanowni państwo, opowiadania w stylu Roalda Dahla, zilustrowane przez niego samego. One są na Puławskiej 11. Ta księgarnia, szanowni państwo, tam są też książki moje i Tomka. Tam jest też książki pana pułkownika Wrońskiego i często są podpisane przez niego osobiście, ponieważ on tam daleko nie ma, to często wpada. Wpadał tam na tyle często, że Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego obstawiła ten lokal, próbując dojść, czy nie dochodzi tam do jakiegoś po prostu przekazywania materiałów, czy nie zrobiliśmy sobie po prostu bazy wypadowej w okolicy tego. Celowo sprawdzano, którzy funkcjonariusze Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego odwiedzają tą księgarnię. Ja nie chcę tego skomentować nawet, że szanowni panowie i państwo nas tak z Agencji Bezpieczeństwa słabo oceniają. Wiecie państwo, to jest naprawdę, przepraszam, ale to jest poniżej przysłowiowego wora. Jesteście po prostu niekompetentni. I jakby to powiedzieć, na tym skończymy. Jarosław Kaczyński jak zwykle do więzienia, a państwu do zobaczenia.